Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku Królowej Nieba, Regina Coeli. To już trzeci odcinek, przedostatnie zdanie z tej antyfony Regina Coeli. Pozwólcie, że znów zacznę od fragmentu po łacinie. Trzecie zdanie brzmi: Resurrexit sicut dixit, alleluja, czyli zmartwychwstał, jak powiedział, alleluja. Ten, który jest prawdomówny. Zmartwychwstał ten, który wcześniej to zapowiedział. Znamy z Ewangelii trzykrotne zapowiedzi śmierci i zmartwychwstania Jezusa. On sam to zapowiada. Pamiętamy Piotra, który się temu sprzeciwia. Właśnie dla uczniów jest to jakoś nie do przyjęcia, nie do pomyślenia, że ten ich mistrz, który właśnie czyni cuda, który naucza, który tak pięknie i mądrze mówi, że on może być wydany w ręce ludzi i ci go zabiją, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Bardzo trudne to jest do przyjęcia po ludzku, a można powiedzieć, tylko jest do przyjęcia w Duchu Świętym. I na to liczymy i tego pragniemy, żeby taka wiara, takie doświadczenie tego zmartwychwstania też było w naszym życiu. Ale żeby to usłyszeć, trzeba słuchać, prawda? Ten, który powiedział, jak on powiedział, to czy ja to usłyszałem? To jest coś pomiędzy mówieniem a słuchaniem. I oczywiście zadajemy sobie pytanie, czy ja wiem, że to jest prawda? Czy ja wierzę w to, że to jest prawda? Że jeżeli on tak mówi, że zmartwychwstanie, czy ja to przyjmuję za prawdę? I można by powiedzieć, no przecież to jest teraz oczywiste, bo właśnie obchodzimy oktawę zmartwychwstania Pańskiego, to wiadomo, że już zmartwychwstał, to co tu w ogóle się zastanawiać? Ale widzimy tych uczniów, apostołów po zmartwychwstaniu, czy oni po zmartwychwstaniu tak łatwo od razu wierzyli? My żyjemy tysiące <laughs> lat później, ale właśnie, czy nie mamy podobnego problemu? Rzeczywiście zastanówmy się nad tym. W czym my mamy problem? Czy co jest naszym problemem odnośnie zmartwychwstania? Przyjęcia, że On zmartwychwstał, jak zapowiedział. Czy tak to łatwo nam przychodzi, czy to jest dla nas takie oczywiste, czy nie mamy z tym jakichś problemów, czy nie mamy problemów ze słuchaniem, czy nie mamy problemów z usłyszeniem tego, co mówi Jezus, bo On mówił wiele innych też rzeczy. Zmartwychwstanie jest zwieńczeniem Jego życia, ale do tego zmartwychwstania prowadziło wiele innych rzeczy, które powiedział. W czym mamy trudność?
Żeby przyjąć Jego słowo, Jego mądrość, Jego miłość. W czym mamy trudność, żeby przyjąć Jego zmartwychwstanie? On też zapowiedział, może jeszcze taki dodatek, że my też zmartwychwstaniemy. Czy my wierzymy w nasze zmartwychwstanie? Czy są jednak jakieś trudności czy przeszkody, żeby uwierzyć też nie tylko w Jego zmartwychwstanie, ale też w nasze zmartwychwstanie? Czy ja wierzę, że zmartwychwstanę? Może tyle, taka garść myśli na dzisiaj i z tymi myślami módlmy się, śpiewając antyfonę. Witaj Królowo, Regina Coeli.
Wesel się nieba królowo, Alleluja. Ciesz się świata cesarzowo, Alleluja. Chrystus, któregoś nosiła, Alleluja. A nam mile porodziła, Alleluja. Zmartwychwstał Pan nad panami, Alleluja. Módl się do Niego za nami, Alleluja. Raduj się i wesel, Panno Maryjo, Alleluja. Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, Alleluja. Módlmy się. Boże, Ty przez zmartwychwstanie Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, przywróciłeś radość światu. Spraw, abyśmy przez Jego Matkę, Dziewicę Maryję, osiągnęli szczęście życia wiecznego. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności z Duchem Świętym, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Amen.